Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale z gry FarmingSimulator22 na poradniku AutoDrive i Courseplay. Słuchajcie, taki temat szybki na początek. Miałem pytania, co zrobić, jeżeli źle wygenerowaliśmy sobie trasy, nie jesteśmy zadowoleni z tego, jak wyglądają nasze trasy i chcielibyśmy zacząć od samego początku. Więc klikamy sobie na menadżera tras i jeżeli w menadżerze tras zrobimy sobie zapis Route 1, to jest wykasowanie, taki zapis nawet w trakcie, jeśli go zrobimy, to zapis o tej nazwie przywróci nam, jak gdyby wykasuje wszystkie drogi do pozycji fabrycznej. Także zobaczcie, jeżeli ja kliknę sobie, w tej chwili macie zaznaczoną trasę, tak jak widzicie tutaj za ciągnikiem, tak, i kliknę załaduj, to w tym momencie wszystkie drogi zniknęły. Nie mamy praktycznie niczego, co mieliśmy wcześniej. Tak? Także tak to wygląda, jeśli chodzi o przywrócenie tych dróg. I teraz, jeżeli byśmy chcieli, słuchajcie, skorzystać ponownie z tych fabrycznych tras, o które AutoDrive pyta nas zaraz po uruchomieniu. No, ja w tej chwili mogę je sobie przywrócić, bo mam folder moje drogi, tak? Ale jeżeli wy nie mielibyście żadnego tutaj zapisu i chcielibyście zacząć zupełnie od zera, to niestety trzeba zrobić coś takiego, że wychodzicie z gry, tak? Wychodzicie z gry, robicie zapisz, przerwij grę. Musicie ponownie uruchomić tego save'a, na którym graliście. W tym wypadku to będzie u mnie ten. Wyłączacie autodrive'a, tak, i uruchamiacie grę. Teraz tak, jak gra się Wam uruchomi, myślę, że tutaj to szybko potrwa, bo to jest świeży zapis, więc nie powinno być z tym najmniejszego problemu. Dobra. Nic więcej nie robicie, jak po prostu wchodzicie, robicie zapisz grę i ponownie wychodzicie z gry.
Robimy przerwij. On w tym momencie gra jak gdyby nie pamięta tego, że AutoDrive był wgrany. Wchodzicie znowu na swój zapis. Kontynuuj i uruchamiamy ponownie AutoDrive'a. Start. I teraz jak gra będzie się uruchamiać, to zapyta nas, czy mamy ponownie zeskanować te wszystkie trasy i tak dalej, i tak dalej. Tak? Także, o, właśnie. Czy AutoDrive powinien generować trasy na podstawie danych o ruchu drogowym i pomocnikach na mapie? Wtedy klikacie sobie tak i oczywiście, jeżeli wskoczymy do ciągnika, mamy w tej chwili znaczniki uruchomione. Tych moich tras nie ma, bo one nie są wgrane. Natomiast jak zjedziemy sobie niżej, powinniśmy przynajmniej mieć wszystkie znaczniki na głównych drogach ponownie, bo one nam się skasowały, natomiast w tej chwili wszystkie udało się przywrócić, jak widzicie. Także w ten sposób można sobie jak gdyby zacząć od samego początku tworzenie tras i tak dalej. Ja oczywiście wgram sobie swoje, czyli moje drogi. Zrobię załaduj. No i w tym momencie mam załadowane już swoje trasy, tak? Te, które zacząłem tutaj powoli sobie, słuchajcie, tworzyć. Teraz tak. To, co będę chciał Wam pokazać w dalszej części tego poradnika, to mamy w sumie dwie rzeczy. Tutaj już jeden z pracowników, jak widzicie, zaczął tworzyć pole, któremu narysowałem. Ja go uruchomię, żeby on sobie dalej tutaj tworzył, a Wam pokażę w drugim miejscu, jak to wszystko ma wyglądać. Oczywiście pamiętajcie o tym, że musicie zezwolić na tworzenie pól. Tak? I jak uruchomimy sobie Courseplaya, o, ja mam już zapisaną trasę, bo jak przerwaliśmy teraz, żeby Wam pokazać, jak przywrócić autodrive'a, on się zatrzymał, a w tej chwili po prostu musimy mu tą trasę ponownie udostępnić i on sobie będzie tutaj pracował. Zobaczcie. Generalnie to zostało wyrysowane, to pole, na podstawie Tutaj, z poziomu mapy. I teraz pokażę Wam, jak z poziomu mapy wyrysować sobie pole, które zacznie nam robić drugi pracownik. To jest fajne właśnie na takich mapach jak ta, gdzie nie poza jedynką, czyli tutaj, gdzie mamy gospo i jest to pole numer 1, to nie mamy praktycznie nigdzie żadnych pól utworzonych. W związku z czym spróbujmy teraz narysować pole. I jak to zrobić? Wchodzicie sobie na pracownika, zaznaczacie, no w tym wypadku że ja zaznaczyłem sobie nowy pojazd, klikacie lewym przyciskiem myszy, aż pojawi Wam się na dole narysuj pole. Klikacie narysuj pole i tak jak tutaj, narysuj linię nowego pola z prawym kliknięciem. I generalnie działa to tak, że klikamy sobie, zaznaczamy punkt, tak? Klikamy sobie kolejny punkt, kolejny punkt i to możemy sobie robić w dowolnych odległościach. To może być dosłownie co kawałeczek, tak jak w tej chwili widzicie. Ja będę sobie tutaj ten lasek dookoła omijał. I jeżeli mamy jakieś nierówne krawędzie, bo mamy załóżmy jakąś drogę, cokolwiek takiego, to w ten sposób jesteśmy w stanie sobie pole wyrysować, tak? I to jest sposób taki, który rysujemy sobie z poziomu mapy sami. Robimy zapisz pole. On się nas zapyta, czy chcemy zapisać CP2. Oczywiście, że chcemy. I CP2 jest już jak gdyby wyrysowane. I co dalej? Zaznaczymy sobie pracownika, czyli akurat w tym wypadku będzie to ten nasz case. Stwórz pracę. Wybieramy sobie Courseplaya, pracę na polu, zaznaczamy tak, że to ma być CP2 i robimy otwórz generator. I cóż my chcemy zrobić? Uwroci. Ja myślę, że uwrocia zrobimy dwa. Rozpoczniemy pracę nie od uwroci, a zaczniemy od rzędów. Tak, dużo fajniej to wygląda. 7%. Ja myślę, że tu spokojnie można w granicach 13 albo i więcej nadkładać. Ja sobie zawsze środek pola robię naokoło. Jest według mnie lepiej. No i oczywiście rzędy do pominięcia. Nie będzie jeździł rząd w rząd, tylko ponieważ tutaj jest długa maszyna za nim, długi pług jest prawie 6-metrowy, więc zróbmy sobie, że będzie co trzeci rząd jeździł. Nie omijaj granice pola. W sumie tu w tym wypadku nie mamy żadnego problemu z tym. Ja myślę, że to 0,2 może zostać. Pamiętajcie, im jak gdyby pozycja na minusie, tym bliżej krawędzi pola będzie jeździł, albo nawet za tą granicę pola będzie wyjeżdżać. Im więcej na plusie, tym nasz pracownik będzie jeździł po prostu w głębi pola. Tak, jeżeli ustawimy sobie metr, to on po prostu od krawędzi pola będzie o ten metr jeździł głębiej. Dobra, jeżeli już to mamy wszystko, robimy wygeneruj. I zobaczcie, on w tej chwili wygenerował nam tutaj elegancko pole, które generalnie zrobi. Zobaczymy, jak ono będzie wyglądało. Tutaj już widzicie, pracownik jeździ, to pole tworzy. On też ma przesunięcie zrobione, dlatego czasami robi, no nie robi tego po kolei, tak? On ma tam chyba dwa rzędy przesunięcia zrobione. No cóż, mamy to wszystko zrobione. Klikamy, ale zanim klikniemy zacznij pracę, to wyjdziemy, przeklikamy się do tego case'a. W środku nie będę siedział, bo jak widzicie, ten case jest autonomiczny i on no nie ma kabiny, aczkolwiek no, możemy sobie wsiąść, tak? Wygląda tak, jakbyśmy siedzieli w ciągniku bez kabiny. Dobra. Co musimy zrobić? Ustawiamy, że może robić na polach. Tutaj zaznaczamy sobie od pierwszego punktu i klikamy po prostu start. I on sobie pojedzie w tej chwili i zacznie tworzyć nam pole. I to jest jeden sposób na zrobienie pola na mapach, na których nie macie już wygenerowanych pól, albo na przykład chcielibyście te pola sobie zwiększyć, zmienić ich układ i tak dalej, i tak dalej. Dobra, no widzicie, on już zaczął sobie tutaj elegancko pracować.
Będzie tworzył nam to pole. Zobaczymy za jakiś czas, jak ono będzie wyglądać. Dobra. Niech on sobie tu pracuje, a my lecimy do kolejnego ciągnika i pokażę Wam, jak można również wyrysować, słuchajcie, pole siedząc w traktorze, żeby zrobić to, no powiedzmy, bardziej dokładnie. Ja jeszcze sobie tylko zobaczę na mapie, które tereny należą do mnie i gdzie ja mogę ewentualnie sobie coś tam wyrysować. Dobra, spróbujemy wyrysować sobie w tej części jakieś to pole. Zobaczymy. Wyłączę linię, żeby linie nam tutaj nie przeszkadzały autodrive'a. Ja sobie włączę mapę, żeby mniej więcej widzieć, gdzie my jesteśmy i co my możemy sobie tutaj, słuchajcie, wytworzyć, bo nie mam żadnych punktów orientacyjnych. Ale dobra, stworzymy sobie na razie jakiekolwiek pole. Mamy uruchomionego Courseplaya, wciskamy tutaj tą kropeczkę i robimy sobie zapis i zwyczajnie jedziemy sobie do przodu, tworząc kolejne pole. Robimy je sobie troszeczkę większe. Ja będę tutaj jeszcze spoglądał trochę w kierunku mapy, dlatego że nie wszędzie mam wykupione pola. Oczywiście jest taka opcja, żeby je sobie wykupić bez większego problemu. No ale powiedzmy, coś takiego zrobimy. Tutaj dojedziemy do drogi.
Musimy znaleźć gdzieś początek naszego pola, tak żeby tutaj nie zakłócić pracy tamtego pracownika. No i dojeżdżamy. Mamy wyrysowane. I on teraz automatycznie w momencie, kiedy kończymy nagrywanie, zapyta nas, czy chcemy wygenerować kurs jako nowe pole TP3. Oczywiście, że chcemy. I teraz jak wejdziemy sobie, jak widzicie, te pola się nakładają, bo jak gdyby dobrze jest tworzyć to w momencie, kiedy już mamy coś zrobione, jakieś punkty orientacyjne. Ja oczywiście pokazuję Wam, jak to wyrysować. To jest mapa testowa, więc nie ma znaczenia większego. Ale tak jak pojechaliśmy, tak wytyczyliśmy pole. I w tej chwili możemy tutaj na tym terenie znowu zatrudnić pracownika, który będzie nam to pole tworzył. Także uważam, że bardzo prosty i jasny sposób na tworzenie pól na właśnie tego typu mapach. Bardzo fajnie to wygląda. Ja zaraz zobaczymy, czy tam pracownik już nam to zrobił, czy też jeszcze nie. On jeszcze tutaj coś tworzy. Zobaczcie, to jest wyrysowane pole, które ja robiłem. I on teraz jedzie dookoła już, chyba już teraz będzie uwrocia robił. Więc jak przejedzie uwrocia, pole powinno być generalnie gotowe. Ja je stworzyłem rysując na mapie. Powinien te wszystkie mijaki, które tu widzicie, powinien nam porobić i wykończyć bez większego problemu, gdy już skończy pracę. A tutaj widać kolejnego, jak kolejny ciągnik robi kolejne pole. Myślę, że układ jasny, oczywisty. Dla osób, które lubią tego typu mapy, na których nie mamy niczego i tworzymy wszystko od samego początku, to myślę, że to jest bardzo fajna opcja. Jeżeli oczywiście odcinek Wam się podobał, bo na tym będziemy ten odcinek z poradnika kończyć, zostawcie łapkę w górę, żeby zasięgi się troszeczkę polepszały, żeby można było docierać do większej ilości osób zainteresowanych. No i oczywiście nowe osoby zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nic Was nie ominęło. A ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.